Wymiatacze.
Ortograficzni.
U otwarte i U zamknięte. Wszystkie zasady. Proszę, polubcie nasz film i subskrybujcie nasz kanał.
U.
Co z tym U? Wymiatacze.
Ortograficzni. U. Wymienne!
U wymienne lub inaczej U z kreską piszemy, gdy w innych formach tego wyrazu lub wyrazach pokrewnych U wymienia się na O, A lub E.
Wymienia się? A co to znaczy?
Wymieniłbym wszystko na miód.
Kiedy chcemy napisać wyraz z literką U, na przykład
Miód!
Na przykład miód, zastanawiamy się, czy jest jakiś podobny wyraz, w którym zamiast U występuje O, A lub E.
Spróbujmy!
Miodowy.
Miodek.
Miodownik.
Miody.
Doskonale! W tych wyrazach U zamknięte zostało zastąpione przez O, czyli inaczej mówiąc, U wymienia się na O. A oto kilka innych przykładów. Lód.
Lody.
W słowie lody U zostaje zamienione na O. Kółko. U zamknięte wymienia się na O. Wóz.
Wozy.
Kolejna wymiana U na O.
A co z wymianą na A i E?
Tak samo, gdy w podobnych wyrazach U zamienia się na A lub E, na przykład niósł, nieść, piórko, pierze, zawrócić, zawracać. Wiemy, że trzeba napisać U zamknięte.
Czyli jeśli mamy napisać słowo z U, szukamy w głowie podobnego słowa z O.
A lub E.
Właśnie tak.
Każde dziecko o tym wie. U wymienia się na O, U wymienia się na A, U wymienia się na E.
Proszę, polubcie nasz film i subskrybujcie nasz kanał.
Jeśli chcecie poćwiczyć ortografię, darmowe karty pracy znajdziecie na naszej stronie. Więcej informacji w opisie.
Zapraszamy!
Uuu.
Co z tym U? Wymiatacze.
Ortograficzni.
Słowa zakończone na
Uf i ówka!
Gdy w wyrazie jest końcówka, która brzmi jak ów lub ówka, wiedz, że wówczas z u zamkniętym zapisujesz takie słówka.
Strasznie to skomplikowane.
Nie, to kiepska jest wymówka. Pomyśl sobie, że ten wyraz jest jak wielka ciężarówka. Przód wyrazu to kabina, a przyczepa to końcówka.
Gdy brzmi ona ów lub ówka, to spokojna twoja główka. Piszesz wtedy u zamknięte i na piątkę jest klasówka.
Uwaga na wyjątki!
Skówka. Zasówka. Wsówka. Zapamiętaj.
Z U zamkniętym piszesz słówka z końcówkami ów i ówka. Proszę, polubcie nasz film i subskrybujcie nasz kanał. Wymiatacze.
Ortograficzni.
Kiedy słowniki grube kartkuję, pamiętam,
Ujesz się nie kreskuje. Gdy odpowiedzi w ciemno zgaduję, pamiętam.
Ujesz się nie kreskuje. Gdy podczas lekcji z nudów wariuję, pamiętam,
Ujesz się nie kreskuje. Kiedy zadania przygotowuję, pamiętam.
Ujesz się nie kreskuje. Gdy zamiast słuchać sobie rysuję, pamiętam,
Ujesz się nie kreskuje.
Gdy reguł 1000 wykuć próbuję, pamiętam.
Uje się nie kreskuje. Zawsze, gdy w nerwach długopis żuję, pamiętam. Uje się nie kreskuje.
Kiedy zasady pilnie notuję, pamiętam.
Uje się nie kreskuje. Prosimy, subskrybujcie nasz kanał.
Jeśli chcecie poćwiczyć ortografię, darmowe karty pracy znajdziecie na naszej stronie. Więcej informacji w opisie. Ziu! Ziu!
Wymiatacze.
Ortograficzni.
U na początku wyrazów.
Kiedy chcesz napisać wyraz, co na U zaczyna się, warto wtedy ruszyć głową i pamiętać słowa te. Kiedy U jest na początku,
Piszesz zwykle U otwarte.
Więc zbyt długo nie kombinuj. Stawiaj na sprawdzoną kartę. Oczywiście są wyjątki. Ej, nie róbcie smutnej minki. Łatwo wszystkie je spamiętać, no bo tworzą dwie rodzinki. Pierwsza trochę przykurzona, druga brzuszki ma okrągłe, druga lubi cyfrę 8. Pierwsza słowa staromodne. Skupcie teraz swą uwagę, drodzy chłopcy, młode damy, bo rodzinkę słowa ów elegancko przedstawiamy.
Ówcześnie. Ówczesny. Ów. Ówdzie.
Elo, elo, wszystkie ziomki zalukajcie tutaj, bo się pełna luzu z pełnym brzuchem prezentuje grupa 8.
Ósemka. Ósmy. Ósmoklasistka. Ósmoklasista.
Poza tymi wyjątkami, prawie że w procentach 100, na początku słów i słówek
Zawsze pisz otwarte U!
Proszę, polubcie nasz film i subskrybujcie nasz kanał. Wymiatacze!
Ortograficzni.
Pisownia U na końcu wyrazów. Proszę, polubcie nasz film i subskrybujcie nasz kanał.
3, 2, 1.
Gdy słyszysz ciągle dorosłych rady,
że bez wyjątków nie ma zasady.
Jest w tym chaosie nadzieja mała, bo jest zasada, co zawsze działa. Możesz postawić na pewną kartę, na końcu zawsze U otwarte.
Poznanie zasad wiele jest warte.
Na końcu zawsze U otwarte. To na poważnie, to nie jest żartem. Na końcu zawsze U otwarte.
Powtarzać będą szeregi zwarte.
Na końcu zawsze U otwarte.
W świetlaną przyszłość będzie to startem.
Na końcu zawsze U otwarte.
Od powtarzania głosy już zdarte.
Na końcu zawsze U otwarte. W pamięci naszej jest niezatarte. Na końcu zawsze U otwarte.
Wie o tym Ola, Jasiek i Bartek.
Na końcu zawsze U otwarte.
Już wszystkie błędy w proch będą starte.
Na końcu zawsze U otwarte.
To nie slogany jakieś wytarte.
Na końcu zawsze U otwarte. Wysiłki uczniów zostaną wsparte. Na końcu zawsze U otwarte.
Gdy los ci sprzyja, gdy lecisz z fartem.
Na końcu zawsze U otwarte.
Mądrość w jednym zdaniu zawarte.
Na końcu zawsze U otwarte. Powtórzmy razem zdanie z początku. Od tej reguły nie ma wyjątków.
Proszę, polubcie nasz film i subskrybujcie nasz kanał.